Siemano, siemano i z tej strony <clears throat> nie kto inny Mexicano. Zanim przejdziemy do właściwej treści tego filmu, monologu, bo zwał gniota, jak sobie wyobrażacie, to ja zakładam gacie. To nie, to słuchajcie, szybciutko podziękuję, bo okazuje się, że warto czasami zajrzeć na Tipply, bo są trzy donaty. Trzy donaty, jeden duży, drugi mały. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście żartuję, wszystkie są fajne i trzeba podziękować. I dzięki takim donatom nazbiera się w końcu na cewkę moczową meksykańską, wąską, cienką, pasującą do wykrywacza legend. Więc szybciutko lecimy. Garbaty nie z Bakałarzewa, 5 zł. W tekście pozdrawiam. Pozdrawiam dla Meksyku. Ostatnio pozdrawiałeś widzów z Bakałarzewa, gdzie omyłkowo mnie tam całe te. <laughs> Mimo, że stamtąd nie pochodzę, to zrobiło mi się miło. Pozdrawiam tymczasem z Dżerby, mojego hełma od Garbatej i Garbatego. Pozdrawiam Garbatą i Garbatego, pozdrawiam Dżerbę, cokolwiek czym jest. Kolejna osoba to Bernard Mielec, 25 zł. Bernard Mielec mnie zaskoczył masakrycznie. Z dopiską pozdrawiam Mexicano, pozdrowienia dla Danki. Pozdrowienia dla Danki, co umyła szklanki. Też bym tak powiedział. I ostatnia osoba to Daniel Strzała, 20 zł. Na twoje wymarzone podróże, te małe i te duże. Zdrowia jak najwięcej życzę, bądź sobą, nie zmieniaj się, po prostu bądź. Może <clears throat> będzie kiedyś okazja się spotkać, trzymaj się tam jakoś ogółem, pozdrawiam serdecznie. Ogółem całe te, pozdrawiam również i was. <clears throat> Bardzo wam dziękuję. Dzięki temu mamy na liczniku 9 dyszek, a to już jest coś. I za to wam bardzo dziękuję, bo te donejciki, nie ukrywam, rzadko wpadają, ale wpadają jak widać. Są jacyś widzowie, którzy mnie wspierają. Także jeszcze raz bardzo dziękuję. I teraz przejdziemy do meritum. To, co lubicie. Szkolna na meksykańskim celowniku. W okularach.
No to jesteśmy na drodze szczęścia, na drodze szczęścia.
Dla Krzysztofa K. Witam jeszcze raz serdecznie, po raz kolejny. To nie jest jakaś dogrywka, to jest cały ten sam dzień, tam stoi Skoda i się tam chowa za krzakiem. Jeszcze tylko wspomnę, zanim zaczniemy rozkminiać szkolne wypadki meksykańskim okiem, że tak, słuchajcie, dla tych, którzy lubią, kiedy Meksyk kaleczy się w gry. Otóż zaraz niedługo zaczynamy, słuchajcie, już wykupiony Game Pass. Wyobraźcie sobie, że będziemy mogli kontynuować przygody naszego wspaniałego bohatera z Dead Space, z części pierwszej, więc super moim zdaniem, naprawdę moim zdaniem zajebiście. Coś mi się tu kurde majta, cholera. O, teraz, no majt, gdzieś jest, gdzieś są luzy, gdzieś są tutaj luzy, słuchajcie, luzy. I się mi to majta, kamera mi się majta. Więc będziemy mogli kontynuować przygody z Dead Space. Ja tu grę może skończę cudem natury, bo wiecie, że ja często gier nie kończę, ja zaczynam, a nie kończę. Co jeszcze będzie do wyboru? Wolfenstein. Albo FIFA 24. Na 25 nie będę wydawał 300, bo słuchajcie, mi się ta gra po prostu najzwyczajniej w świecie nie zwróci, a ja nie jestem takim super graczem w FIFA. Także też będziecie mogli zobaczyć, jak pogram trochę w FIFA. Też będziecie mogli tutaj wybrać. W ogóle chyba zastanawiam się nad tym, czy nie zrobić jakiegoś takiego, wiecie, jakiegoś sondażu, który z tych gier najchętniej byście obejrzeli, bo Dead Space 2 na pewno będę ogrywał, bo Dead Space bardzo mi się podoba. I Dead Space 2 też będę ogrywał na 100%, może Dead Space 3, a wiem, że przez jesień będę w stanie z całych gier to może góra dwie przejść, no bo ja nie mam tyle czasu, ja jestem niestety ograniczony, tak jak większość z was ograniczony jestem pracą fizyczną, łopatologią. Ja nie mam po prostu tyle czasu, żeby sobie mógł pozwolić na to ogrywać. Tak samo tutaj do Donate'a jeszcze wrócę. Nie mam też czasu na, żeby tak podróżować tyle, ile bym chciał, bo jestem więźniem, tak jak większość was, systemu. Niestety. I muszę się z tym pogodzić. Także słuchajcie, będzie można tutaj... A, jeszcze jakie tytuły? No to powiedziałem wam o Dead Space, powiedziałem o Wolfensteinie, nie wiem, co wolicie, Wolfenstein, czy też ten, jak on się nazywa? Cholera jasna, nie przygotowałem się na kartce, mogłem napisać debilu jeden. Następnym razem napisz. Ten wojenka, kurczę, nie Call of Duty, tylko... Battlefield 4. O, bo Battlefield 4 nie ogrywałem gameplaya. Albo też będzie chyba Black Ops 6 dostępne niedługo, za kilka dni na Game Passie, ale ja wam to wszystko najlepiej to zrobię po prostu zwykły sondaż, wymienię te gry i wy będziecie mogli sobie zdecydować, którą grę byście chcieli zobaczyć z tych, które ja jestem w stanie ograć, bo często i gęsto przypominacie mi tutaj o grze Wiedźmin i tak dalej. Wiedźmin po pierwsze jest za długi, po drugie musiałbym grać na komputerze, bo Wiedźmina chyba nie ma nawet na Xboxa Series X czy tam S, więc tutaj są problemy. Ja mogę grać z gier, które są dostępne z Game Passa, z Xboxa Series X, bo tam czy tam S, coś takiego. I to tyle, co mogę wam zaoferować, także wybaczcie. Wybaczcie. I to słuchajcie, tyle. Dzisiaj jest mecz, kolejny mecz z cyklu, a może nam się w końcu uda. Dzisiaj gramy z Chorwacją u siebie. No i do tego meczu będę też nawiązywał w rozkmintach szkolnych, bo już zaczynamy. Otóż były tam dwie rozmowy telefoniczne, których szczerze mówiąc nie oglądałem. Jakoś mnie nie wkręcają te rozmowy telefoniczne i wolę, kiedy nasza osobistość, nasza wielka osobistość, najbardziej zapracowany człowiek na świecie, Krzysztof K., jednak jest na wizji, niż go na wizji nie ma. Nie wiedziałem, że te muchy jeszcze chodzą, ale one jeszcze się <laughs> przemieszczają, te co kurde gryzą, wiecie, nie? Wiecie, o co chodzi, nie? Także w końcu dotarł Jacek od psa Arona do naszego wielkiego pana władcy, świętego Knura, nie mylić świętym Graalem albo Krzysztofem. Dotarł, oczywiście dowiózł jedzonka, no bo jakżeby jedzonka nie może zabraknąć do wyrzucania. Jedzonka nie może zabraknąć do wyrzucenia, więc dotarł, dowiózł płyny, napoje, jedzenie, kiełbasy, inne frykasy, żeby nasz pan i król miał co spożywać podczas nieobecności oczywiście niech nikogo innego jak Jacka od psa Arona, chociaż wiemy tutaj między słowami, że często i gęsto bywa tam też ekoludek. W jakim celu on tam bywa, to tylko może wiedzieć on sam. Nie będę tu spiskował, nie będę wymyślał teorii, bo zwyczajnie w świecie rzadko zaglądam na kanał Ekoludka. Poza tym Ekoludek rzadko wrzuca Konona. No i tyle. Pierwsze, co mi się rzuciło, to Konon wyszedł, on się tak stęsknił za Aaronem, że on wyszedł na podwórko, bo wyszedł na podwórko, został wyciągnięty, może trochę siłą, bo tam było zimno, nie zimno, dla Krzysztofa było zimno, ale dlaczego dla niego było zimno? No jak on wylazł w skarpetkach, słuchajcie, na ten podwórek, ja patrzę na ten film, a Konon siedzi w skarpetkach. A gdzie są klapki? A gdzie są w ogóle buty jakiekolwiek? Tyle butów się przewala, tyle klapków i to nie jedna para, a Konon na bosaka wyszedł na podwórko, no w taką pogodę. Gratulacje.
Ale dostał odzienie. Dostał, słuchajcie, odzienie, no i dostał potem też i klapki, no nie mówmy. Jacek od Sarona był na tyle miły, że te klapki mu doniósł. Doniósł te klapki, a przed klapkami przyszła bluza, bluza czerwona Nike. I właśnie tu do tego zmierzam, że Krzysztof w tej bluzie wyglądał jak taki stary trener piłkarskiej reprezentacji Polski, taki starzejący się, który mógłby jakąś poradą dla tych naszych piłkarzy zabłysnąć i w ogóle. Bluza Nike, czerwona, z tyłu mógł być napis Polska. Jakże to by pięknie i zacnie wyglądało, gdyby Konon takową bluzę posiadał i mógłby dla naszych piłkarzy coś podpowiedzieć, żeby oni w końcu jakiś mecz z takim trochę lepszym zespołem wygrali albo chociaż zremisowali. No, ale cóż, nasz trener, <laughs> po prostu jaki Krzysztof? Krzysztof wyglądał jak trener, a jaki trener, jak wygląda, taki gra zespół. No niestety. Jeżeli Krzysztof nic nie zmieni w swoim wyglądzie i zachowaniu, no to i ta reprezentacja też tak będzie grał. Jaki pan, taki kram. Tak bym powiedział. Co jeszcze tutaj zauważyłem? Przede wszystkim dziwne głosy. Słuchajcie, Krzysztof został się na chwilę sam i zaczęły przez niego przemawiać jakieś dziwne głosy. On coś tam, jak taka szeptucha. Wiecie, i coś tam, coś przez niego zaczęło przemawiać. Jak Aaron go zostawił, poszedł po tą bluzę i coś przez Konona zaczęło przemawiać. Jakieś dziwne duchy, <laughs> dziwne stworzenia, zaczęło się chrumkanie. I ja nie wiem, co w tej głowie siedzi, ale ki diabeł może i tam jaki siedzi, który pod nieobecność innych osób, jak Konon zostaje sam, zaczyna przez niego mówić. Zaczyna przez niego przemawiać. I ja tutaj, kurde, zmierzam, słuchajcie, do tego, że ASMR w wykonaniu Konona to by było coś niesamowitego. Wyobraźcie sobie zostawić Konona z kamerą włączoną, nie? I takie ASMR zrobić 20-minutowe. Te odgłosy, te chrumkanie, te wzdychanie, te szeptanie czegoś, jakichś słów, które tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi, co znaczą. Pierdnięcia, bądź też na przykład jakieś, <laughs> nie wiem, sapanie, bąki, takie naturalne odgłosy kononowe. Na przykład stawianie filiżanki, a Konon głośno to wszystko robi i to by świetnie się nagrywało na kamerę. I takie ASMR z Kononem zrobić, półgodzinne, jak on tam na przykład ciamka, je coś, tutaj coś pierdnie, nawet jak w nosie dłubie, to pewnie są jakieś odgłosy skrobania, jak wiecie, jak paznokciem po tym, po jakimś drzewie, takie chrz, chrz, chrz. On ma co tam wyskrobać z tego nochala, no jakby nie było, nie? Także ASMR z Kononem, kurczę, mile widziane. Ja bym chętnie popatrzył na ASMR z Kononem. Być może nawet chętniej bym popatrzył na ASMR z Kononem niż na takie rozmowy, byle jakie, o byle czym, o byle gównie, które później, jak już Jacek od Psa Arona przyszedł, później no miały miejsce, no i właściwie było to sprzeczanie się o obrączki, o pierdziączki, o ten, gratulacje Pato zaręczyny, gratuluję serdecznie. I o inne pierdółki i znowu mu się wbiła tam jakaś tam Anastazja, czy tam jak ona się tam nazywała. A ASMR to by był sztosik, słuchajcie. Nic, tylko odgłosy czystej natury, czystego knura. Właściwie to brudnego knura, nie? Ale wiecie, o co chodzi, że czystego. Tak się mówi w nawiasie mówiąc czystego knura, bo to dosłownie w nawiasie mówiąc czystego knura. Odgłosy ASMR. To by był sztosik film. Jeden, bo za dużo to też niezdrowo, ale to by było ciekawe. Co ja jeszcze tutaj mogłem wyłapać? Niedużo, bo kurde, z jednego filmu tylko, reszty nie zdążyłem obejrzeć. Ja nie zdążę obejrzeć kilku filmów, słuchajcie, bo najzwyczajniej w świecie robi się już ciemno, jak ja wychodzę nagrywać, więc kurde, niestety mogę po filmie wam tak trochę opowiadać ze swojej perspektywy, z oka meksykańskiego, które jest ślepe, kurde. Co tutaj jest napisane? Co ja tu namazał? <laughs> Aha, było walnięcie piwa. Było walnięcie piwa 00 i tu się dowiadujemy, słuchajcie, to jest taka ciekawostka, bo piwo 00 okazuje się, że też ma 00 cukru, bo jest 00 napisane. Tak stwierdził Konon, więc on chętnie takie piwo wypił, przytulił. A propos, ja mam jedno piwo 00, Miłosław bodajże do testowania. Także całkiem, całkiem może być ciekawe. Miłosława nie testowałem, bądź też jakieś inne. Nie, jakieś inne, takie z tych drogich, cholera jasna. Zapomniałem, o kurna. Także pamiętajcie, piwo 00 cukru nie posiada, chociaż to bzdura oczywiście, piwo 00 nie posiada alkoholu, ale posiada za to cukier i to w dużych ilościach. Oczywiście były tam potem podziękowania, zbliżali się do otwierania paczek i tak dalej. No i tak jak wam mówiłem, te ASMR mogło być bardziej ciekawsze niż jakieś szarpanie się z paczkami, w których są listy z pytaniami, z odpowiedziami. No Krzysiek musi się troszkę tam namęczyć, żeby dobrze odpowiedzieć. Nie zawsze mu to wychodzi, albo często się myli w tych swoich odpowiedziach, przepraszam bardzo, więc jest to troszeczkę nudne moim zdaniem, więc ja bym zdecydowanie poszedł w ASMR chociaż raz. Kolejną rzeczą, jaką tam się dowiadujemy na tym podwórku, że u Konona wyrósł grzyb. I to nie był grzyb, który wyrósł między paznokciami, bądź też między palcami, bo te już pewnie dawno porosły i przekwitły i te nasionka między tych palców z tych grzybów się powysypywali na podwórku. Konon często przebywał na podwórku, wbrew pozorom, w te lato.
I wyrósł grzyb. Wyrósł grzyb. Tylko jaki to był grzyb? Tego jeszcze nikt nie wie, jaki to był grzyb, ponieważ był trochę podobny do pieczarki, trochę podobny do muchomora sromotnikowego. Ja bym nie sądził, że muchomor sromotnikowy u Konona by wyrósł na posesji. Szybciej była to dzika pieczarka. No i tutaj Konon chyba strzelił poprawnie, chociaż ja też mogę się mylić, bo nie widziałem tego grzyba naocznie. No ale nikt nie chciał stestować, każdy bał się, zarówno Jacek od psa Arona, tak samo i Konon bali się stestować tego grzyba. Krzysiek nie powinien się bać testować takich rzeczy. <coughs> Przypominamy, że Konon często zjadał zgniłe mięso, które gotował i twierdził, że jest dobre, chociaż było śmierdzące i zgniłe i ja byłem tego świadkiem. I nic mu się nie stało, więc myślę po takim grzybie zjedzonym, ugotowanym bądź usmażonym też by się nic nie stało. Panie Jacku, proszę poszukać więcej tych grzybów, bo być może uda się zrobić zupę pieczarkową albo sromotnikową. No, tylko proszę uważać, naprawdę, bo to nie są śmieszne rzeczy. Chociaż Konon w swojej posturze, mimo że wątłej, powinien to strawić poletkiemu i popuścić w nachy. <laughs> Tak bym powiedział. Ja tego kurwa nie planowałem, przepraszam bardzo, <laughs> ale tak mi się właśnie ułożył mój monolog. Kurde, nawet tego nie myślałem. Czy coś jeszcze zobaczyłem? No Konon też stwierdził, że kończy po raz kolejny swój żywot i wszystko się kończy i tak dalej, i tak dalej. No to cóż można powiedzieć więcej, tutaj komentarza nie dodam, on się kończy już nie pierwszy raz, a tutaj wokół niego kończą żywota inni ludzie, ja już nie będę tutaj mówił, przytaczał. Ci, co bardziej obcykani w około szkolniakach, to powinni znać temat i z tego tutaj śmiać się nie będziemy, ale Konon ma się, powiedzmy, że dobrze, jak na swój stan i na dbanie o siebie. Rana ma się tak samo jak się miała, czyli jest, bo jest. Stygmaty łokciowe, kononowe są i będą chyba mu towarzyszyć do końca jego żywota, bo on chyba tego nie ma zamiaru wyleczyć i on chyba tego nie wyleczy w życiu. I słuchajcie, to tyle z tego pierwszego filmu, który zdołałem i zdążyłem obejrzeć. Lecę to teraz o to, co teraz macie zmontować, żeby zdążyć jeszcze wam na wieczór wrzucić, a ja jeszcze też muszę ogarnąć, za dużo powiedziane, odgrzać obiad. Pozdrawiam was serdecznie i dziękuję jeszcze raz, bardzo wam dziękuję za wsparcie, które na pewno się przyda. A co do podróży, to mogę wam zdradzić tajemnicy, że jest już planowana kolejna podróż na marzec bądź też kwiecień. I właściwie kierunek też będzie nowy. Tyle wam mogę zdradzić. Także jeżeli nie pyknie z Stewką do wykrywacza, no to pójdzie w podróże. Także dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie i trzymajcie kciuki za Polskę. I dziękuję za oglądanie filmów z podróży. Ile to się człowiek musi namęczyć, żeby ponagrywać cośkolwiek z tych podróży, co mogłoby chociaż trochę was zainteresować. Jest to cholernie trudne, wierzcie mi, naprawdę, bo ja wiem, jaki jest wasz target. Szkolna i Konon w większości. Ale dziękuję tym, którzy oglądają również podróże. A nawet tym, którzy łapkują, a nie oglądają. Bardzo wam dziękuję. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie. Lecę to montować, jeść obiad i mecz. Polska gola!